To kup Dawid granaty, idźcie do mega.
Gramy?
Czekajcie jeszcze. Dam jednego flasha i drugiego wam na CT trzymam.
A druga będzie. Schody strzelał na pewno. CT.
Flashuję CT do lewej.
To jest dziwny smok.
Kładę na palące jak smoku.
Schody gdzieś.
Paka w smoku w ogóle jest.
Dawaj, CT leży.
CT.
Kon jeszcze.
Schody. Nie schody, dżungla, dżungla, dżungla. Dżungla kon, dżungla kon, dżungla kon.
Def tu jest. Wyjebcie smoka, jak nie ma. A ja stoję za śmietnikiem, wychodzi już.
Palące. Dwóch.
Nice.
Jeszcze jeden. Bombę złapał.
Wychyl, wychyl!
No przecież przestań. Nie broi.
Kurwa, dziadek.
Po chuj mam wychylać, ja wyjeb dwa heady, tyle by się skończyło.
Doładowując z kodem Moskito, automatycznie dołączasz do giveawaya na te piękne skiny. Powodzenia! Mówią, że skiny nie grają. Jak widać, to prawda.
Ej, ile to kurwa trzeba strzelać, to gówno jebane!
Ale przynajmniej cieszy oko. Dlatego na CSGO Skins możesz zdobyć skiny dzięki codziennej darmowej skrzyni. A nuż, może dzięki niej będziesz wymachiwać takim pięknym butterflyem. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się eventy oraz konkursy, gdzie możesz zdobyć kozackie przedmioty. Movementu może ci nie poprawił, ale przynajmniej będziesz miał się czym chwalić kolegom. A jeżeli ci to nie wystarczy, to możesz również toczyć bitwy z innymi graczami i zdobyć jeszcze więcej skinów. Dzięki funkcji Exchanger wymienisz je wszystkie na przedmiot, który cię interesuje. Z kodem Moskito otrzymasz darmowe 2 zł oraz plus 10% do depozytu.
Okno był łącznik. On leży.
Okno jeszcze.
Palę galę.
CT. Obity trochę.
Jadę CT.
Leży dżungla.
Pod B nie widzę nigdzie, chyba że skrócił dom.
CT leży.
I raczej B playera under.
To mógł domek B skrócić.
Nie no, nie ma go.
Jest na gali, na B.
Ej, chyba że my z Dawidem rzucimy te granaty na A, wy se pójdziecie B?
Ja mogę wyjść, no, z tym makiem się poświęcić na tym.
Ale to chodź na, to chodź Na.
Wiem.
Te granaty jak wcześniej. No rzucaj, dobry jesteś.
Ale pod B cię.
Widać chyba walczy, bo dużo flash też dali.
Gala, no, agresja gala.
Wypaliłem.
Jeszcze jeden flash.
Ej. Podjechał mi
No, szkoda.
Dojechał, jedzie dalej.
Tak.
Cio, cio, cio. Respira, respira.
Jest, jest, jest.
Do ciebie biegnie do A chyba.
Cio, cio. Dżungla leży.
Czekaj, zabiję zaraz, tak.
Aj, aj, aj. Dwóch do dżungli pobiegło, dwóch do dżungli pobiegło.
Drugi był na B, nie?
Kurwa, ile to jest size?
Ale frajer jeba.
Wiedział to frajer. Na tej ławce.
Nice try. Nie masz czasem takich rozkmin, że jakim cudem jesteś tak bardzo podobny do LeBrona Jamesa?
Ja chyba rampa.
Nie, ale mam czasem rozkminy, że życie, w którym żyję, to jest jakieś inne życie i że tak naprawdę jestem chyba gwiazdą NBA w takim swoim prawdziwym życiu,
Tego Thundera.
Przeszedł
takim
Przeszedł łącznik jeden.
pana obwałka.
tym pierwszym.
Ma być.
Rampa?
Pod rampą, no.
Rampa i schody chyba.
Głęboko wszedł teraz.
No i wyleci tak.
Skurwysyn.
Schody i na drewno wszedł drugi.
O
Ja, dole, ale walka.
<laughs> Ale mieliśmy tutaj duelik.
Ja pierdolę.
Tak, nie teraz się wyrzuci.
Leci.
Wiecie? Dawaj. Balon.
Ticket.
C.
Schody może pikować zaraz.
Jest do lewej cały czas, nie?
Zmida śpi.
Nie mamy...
Tak, powinien być ticket. Łącznik jeden.
Schody leży.
Ticket gdzieś uciekł.
Plantuję, uwaga, schody. Cały czas ticket, cały czas ticket.
Jest, ticket. Lewo, lewo.
Kon może być zaraz?
Albo CT blisko i ticket.
Nie, dżungla raczej.
Dżunglę patrzę już.
Chyba wszystko ticket, albo dżungla.
Może być CT. Dżungla leży.
Dwóch C.
Dwóch CT, dwóch CT, dwóch CT.
Jeszcze CT.
Jest.
Nice.
Leszuję pod kon jeszcze. Albo po okno. Wychodzę teraz.
Wiesz to? Chyba?
Nie, czekaj.
Gala. Gala leży i pod konem chyba.
Co jest?
Ale widzę.
Domek A wszedł. Domek A wszedł.
Domykaj.
A te schody.
Gala.
No. Wyszedł.
No i chodź.
No, on wybiega po prostu.
O.
Pod drewnem. Dwóch tu masz.
Oj, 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 oj.
Kurwa, ja mu daję smoka do domku, on wybiega.
Smoke.
Podejdźcie.
Smoke leci.
Leci flash i leci od razu drugi.
Leży.
Albo patrzą.
Dżungla WP.
Daję smoka przejście. I
Łącznie dwóch leży.
Wyostrzę.
palę ją.
Dżungla jeszcze snajper był, ale uciekł, nie widzę go. Jest dżungla.
Jest, jest.
Do okna ci poszedł chyba.
Do CT, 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 CT na pełnej biegnie już.
Fleszuję dżunglę. Fleszuję dżunglę, fleszuję dżunglę, uważaj.
Dobra.
CT już macie na pewno. Przed kuchnią i CT.
CT no.
Mógł do kuchni ci uciec Seba, tam był snajper.
Świecę T1.
U mnie go nie ma przed tym, przed klockiem.
Fleszuję go deep, uważaj.
CT albo kuchnia jest, CT albo kuchnia.
Seba jest na B, nie widzi go. Na CT, na CT.
Daj.
Ja spróbuję impresję na rampie zrobić.
Nie no, tak to idźmy w czterech co najmniej na tym. To chodź zaraz z nami.
Ja idę na B, no.
No idę, no.
Pistol jakiś.
Gala.
Tak, wejdźmy to B.
Za BS-a.
Schody.
Biał.
O, chu.
Biało mam.
Wysadzam za BS, wysadziłem za BS i palę.
Za BS-a.
Za smokiem na...
Dobra jest.
Leży za BS-em. Edward też gdzie był?
Jeszcze kuchnię widziałeś, kuchnię
Kuchnia,
Smokuję ci.
widziałeś.
oj.
Wyszedł,
Jest.
Po lewej widziałeś, ABS, ABS-a.
wyszedł, wyszedł do B.
Leży za BS-em jeden.
I kuchnia był.
Wysadzam kuchnię.
Jeden rampa A.
Jest na śmietniku. Wychodzi, proszę.
Wyszedł elektryk. Leży elektryk.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden, to inny, inny, inny.
To BS-em.
Za BS-em.
Za bez czas.
Puste.
BS.
Podchodzę go powoli. Leży.
Nice. I last ma kałacha z A.
Zero. Gala, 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 gala.
Gala.
Ja chowany jestem.
To default.
Na dziadka kontakt może.
Ta, możesz na mój kontakt. Szeroko do lewej piknąć.
Flashuję sobie spokojnie.
Albo do prawej będzie ci lepiej chyba. Gala blisko już. Palaka z dupy się ciągnął.
U.
O, nice.
Woda.
Daliśmy smoka okno?
Ja dałem tak.
Nie widzę przejazdu.
Fleszuję mi do dwa razy, bo tam może być afera.
Chyba nie przechodził w ogóle.
Ja ready na smoka schody.
Ja ready z Polakiem.
Rzucę, rzucę.
Dałem.
Paliłem.
Żeby na spokojnie wyjść, musimy śpieszyć.
Ale standard.
Bo na heady po prostu.
Flashuję za schody jeszcze.
O, na heady wyszedłem.
Ticket, ticket.
Jeden schody gdzieś.
Ja bym bo najda.
Ticket po nogach, ticket po nogach.
Śpi ticket, śpi ticket.
Kładę. Default.
Leży, leży.
Dwóch C też.
Nie kładę. Fleszuję, czekaj, flesznij borci po tym.
Nie, nie, tak.
Ej.
22.
Kanapkę, kurwa.
Jeszcze.
Co to jeszcze?
2 na 2.
Jeszcze jeden CT na pewno.
Proszę teraz.
I schody, no.
Schody.
Ja chopa nie widzę.
Jak? Jak?
Ej, dorzucicie smoka i lećcie do gali, dorzućcie smoka kona po prostu z ręki. Ja dam takiego, żeby całego kona zasłonił, ale dajcie dwa smoki, że jak rozbiją, to i tak będą mieli drugiego.
Oni rozbijają, jak na zajęcie dawaliście, to rozbijali.
Uwaga, bo ta dziwka wyjeżdża, to
Wyjeżdżał. Andres.
Łącznik. Kona wupa. Do kona uciekł, leży. Gala leży. Jeszcze łącznik był na pewno. Snajper.
Ja przechodzę under.
Fuck.
Mało granatów musisz...
Mogę wysadzić tego kona.
Dawid, musisz dać za kona smoka.
Oka przed kona.
Mnie nie ma, mnie nie ma. Dostał smokiem w
To dalej do gali?
A to Seba, dobra.
konie, dostał smokiem.
Okej.
Słyszeliście?
Reload robię.
Ja próbuję przejść, nie spodziewa się.
Dosłownie.
Gala leży.
Ululu.
Okno!
I tak przechodzę, przechodzę.
Leży.
Snajper? Zabiłeś?
Nie wiem.
Snajper na był.
No to raczej kurwa.
Ostatni snajper został. On grał AWP.
Plantuję na galę.
A to on był gdzieś blisko w konie chyba kiedyś. CT nie widzę. Chcesz AWP, Seba?
No to możecie zbitować. Ja daję smoka zaraz do kuchni i...
Rzuć i ja zaraz będę ten.
Daję smoka do kuchni, to będzie trzech na B.
Tak za 5 sekund powinniście coś szukać już jakiegoś kontaktu.
Seta.
Schody gdzieś tu po.
I schody.
Szukajcie, no.
No mi wyjeżdża, kurwa, myślałem, że ty mi trzymasz.
Co to leży? Ja wychodziłem dopiero.
Do dżungli wchodzi.
Z B cofnął już, tak, do dżungli.
Jest, palę go.
Palę wam dżunglę, palę wam dżunglę też.
Kominie jest, komin.
Widzicie może Daro.
Śpi mi. I gala!
Gala. Zostaw go, puść go.
Ale walę mi to da.
Leży.
CT chyba.
Sete dał smoka na wyjście, stary. Nie wiem, czy plantować.
Ticket leży.
Ja patrzę ci, Gala, może kogoś na galę.
Oni z tych diglów grają lepsze rundy niż na fullu, nie?
No.
No, to jest żart, naprawdę.
Smoki, a wyjście chyba szybkie.
Granata.
Ale czekajcie, czekajcie. Jeden na fejka coś.
Jest. Domek, domek.
Nie, dwóch, dwóch. Trzech, trzech, trzech na pewno.
Przebieg.
Kładzie już.
CT, panowie.
Bomba, bomba, no.
Biegnie, jadą, jadą, jadą.
Druga dojrze. Chowaj się. On tu mi prefire strzelił.
Jest.
Się zesrałem, rozumiesz?
Dżungla jeszcze, dwóch dżungla.
O.
Czy to chłop do okna po prostu wrzucił? Mida chyba wyszli. A wychodzą mida więcej, więcej, jeszcze jeden.
Wszystko.
Smok dla kon.
Znajduję pod kona.
Zabijemy jakoś łapkę albo tylko. Nie wiem, cofnęli chyba z mida albo do kona nawet. Wjechał.
Ona nie widzę.
Bo w oknie znowu siedzi.
Ona nie.
Rampa może wyjść.
I to.
B paka.
To ma.
Cofam, ale uważajcie kona, żeby tam nie siedział.
Ja złapię go, ale zaraz.
Ja patrzę wam rotację. A nie, to jest ten tyle.
Oj.
Ladder leży.
I B domek.
Domek, bo
Szonder.
Nie ma smoka. Coś
patrzę, patrzę, tam pisze piwnicy bardziej.
Mhm.
Ja ole.
Już telewizor jest.
A mi heada już myślałem.
Nie wiedziałem, myślałem, że on jest dalej tam gdzieś przy schodach.
Uwaga, bo zaraz zwierzyniec wyleci za gdzieś.
Coś mi dajcie na rotce od razu.
Smoke okno. Mida nic na razie. Flash teraz dali. Ja rozbijam sobie. I zajęcie chyba dorzucili. Pod konem leży.
Patrz mi kona.
B fle.
Proszę.
A chyba backspot czy nie.
Biegną B.
Jak ja dostałem
Fleszuję wam za plecy jakoś. Dałem flesza za plecy. Edward już wam podjechał, elektryk.
Jeszcze jednego daję.
Jeszcze B, za B-sem gdzieś.
Domek B, domek.
A domek B.
Patrzę balkon.
Jeden miał kałacha, więc chyba pistolet znowu. Mida wybieg leży. Może być więcej. Ale nie widzę na razie.
Flash, pałac.
Skacze under.
Pałac.
Gdzie?
Under nie widziałem.
Wychylam mnie.
Wysadzam tam zakręt.
Za boksem raczej nie ma.
Rampa.
Mid wyszedł.
Rampa wyszedł.
Jeszcze jeden był chyba z Diglem. Nie jestem pewien.
Jest rampa, no.
Ja.
Do ciebie albo do A cofają chyba.
Ja spierdolę. Ja zasmokowałem sobie.
Nie, jeden leży.
Obity, zero ma.
Zero to nie, ale tak 40 ma.
No nie no, 3 hity powinien dostać.
No respa nie ma.
No mida też się nie wychyla na razie.
Ile?
87.
Smoke okno, rozbijam i sprawdzam mida i cofam. Jest za paczkami leży. Jednego tylko widziałem, ale uważaj Darek, ale.
Jeden był pod B.
Gali nie ma na razie.
B się pali.
Dziękuję rampę.
Nie ma pałacu.
Rampa leży z diglem. O, jeszcze pod konem.
Podjechałem gala patrz.
Pod B blisko.
Dwóch, dwóch pod konem.
I dwóch pod konem było.
Leży blisko.
Podejdź B, podejdź B.
Kon leży.
Ja idę do respa.
A idzie chyba.
Nie, na spawnie jest.
Cały czas zakręt.
O, ale jestem biurem. Dobra, kończmy to, bo to nie ma co się grać w ogóle. Miałem 5 na 5, a mam 6 na 16. Szkoda, że skiny nie grają. Skiny nie mają grać, skiny mają kosztować.
Bez okna. Dwa garaż jakiś.
To jest najważniejszy aspekt skinów.
Domek garaż. Dwa.
Domek A.
A, więcej, więcej chyba.
Stanął, nie, rampa.
To jest za plecy.
Nie, rampa, rampa, rampa raczej.
Flash, flash na Tetris.
Rampa. Fleszuje zaraz Tetris. Leci teraz flash, poszedł. Bum.
Patrzę
Nie wyszedł.
Schody mi wbiegł.
domek wyjść.
Jak?
Schody, leży.
Aha. Pałacu nie ma.
Lurker mi 3.
Chyba jo.
Under nie ma. Uwaga od strony od B.
Albo smoka gdzieś siedzi.
Może siedzieć, no.
A, kanapkę nie ma.
Był na ławce też nie ma.
Nie, pałacu nie ma.
Uwaga od B do dżungli. Jest dżungla to
O, jest dżungla. O.
Oho. Nie wiem, czy te schody wjechał.
Nie, dżungla, dżungla.
Zero ma.
Obity.
Dżungla obity.
Ja jestem ten. <laughs> On ma 10 HP, stary. Idę spać.
No to teraz dałeś.
10 HP.
O.
10K.
To jeszcze
Mówię, uwaga i się nie
48.
Pierdolę.
odwrócił do tej dżungli.
No i 1 na 5 można wygrać? Można.
Daję smoła do kona.
Gala leży.
Przedłużkę gali dali chyba.
Leży gala.
Nie widzę więcej pod galą. Jest pod konem gdzieś ławka.
Na midzie, dwóch na midzie.
Zaraz zapolimy dziku. Wysadzam pod kona.
Jest ławka. To się krzesło nie.
Rampa wyszedł.
Dobra.
Oj, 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 ja ole.
Leży. Dżunglę mogli wejść.
Zobaczyć.
Ja wchodzę domek B, bo zajdą tu.
A, CT, CT.
Teta.
Ja od tero biegnę.
Cio. Jeszcze B.
Słyszałeś, Dawid, słyszałeś.
No i jeszcze słyszałem od pleców, tylko się odwróciłem. Domek chyba i dwóch CT, nie wiem. To no jeden od B biegł. Dlatego
Czy się piknie w tempo, kurwa.
W ogóle musiał chyba pójść Dawid.
rampa AWP.
Rampa ta. Ale blisko, on wychodzi. Wybieg, wybieg rampę.
Nie mam flesza.
Cofnął.
Nie ma.
No i
Kraca.
Wybieg albo cofnął, nie wiem teraz.
O kurwa, najda mi dali.
Ale k***a jest trochę.
Od B nie ma. Nic. Mid. Ale on wie, że krócę, bo już się tu patrzy.
Pod oknem.
za boksami, pod oknem. Plant na B.
Albo zeskoczył.
Gdzie kurwa? Ten wszedł jeszcze w kuchnię. No.
Okno dali.
Era?
Mida będzie wychodził. Wybieg mida.
Flash.
Smoka w apsy dałem.
Z rampy coś.
Konem jeden.
Gale podchodził.
Wysadzam rampę.
Tak, ale może.
Rampa minus.
Tomek wyszedł.
Domek.
Tomek wybiegł.
Gala jest. Chodź gale teraz.
Dwóch, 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 dwóch. Jeszcze.
Leży gala.
Skąd to rzucił?
Domek i rampa.
Co? Co?
Ojej.
Ale super.
Ja.
Była jak sypałem kol.
Rampa był z diglem chyba.
Leży snajper z mida.
Gala jeszcze jeden, jeszcze jeden mid.
Rampa.
A rampa, flash ci Dawid.
Jeszcze jeden zakręt. Jeden rampa, jeden zakręt.
Tetris ci flash. O.
Nie, nie, nie. On nie wyszedł.
Ej, ten z zakrętu chyba spali.
Chyba że wszedł zakręt.
Nie, po lewej nie masz, Dawid.
Skąd on tam teraz wyszedł?
Okno masz, jo?
Rampa czysta.
B.
Gala jeden.
I mit.
Ale leży.
I mit jeden paczki.
Śpi z mida.
Rampa leży.
Smokuję do matki rampy.
Mida wyszedł. Jak on nie dostał? Jak on nie dostał? Mida wyszli.
Rozbijam.
Wsadzam pod kona.
O, no właśnie.
Do gali.
Gala.
I ławka. Do okna wskakiwał chyba. Gala.
No, dżungla jest.
Gala śpi.
Jeszcze jeden chyba.
Dżungla.
Okno uważaj.
A.
Ja dojechałem B.
A jest, rampa i dżungla. Na odwrotnym chyba kładzie.
Aha.
Rampa jeden uciekł, uważaj, Borci. Rampa Tetris, coś takiego.
Ja idę na łok.
Nie wiem, gdzie jest ten dżunglę. Dżunglę sprawdź.
Jest dżungla śpi.
No i las gdzieś przy rampie, coś takiego.
Idę na rampę.
Biegnij tu pierwszy bliknij.
Nie ma tu na razie.
Pod drewnem może.
No ma, po nogach.
Smoka masz, Borek. Jak... Brój, Borek.
Broję, broję.
No.
No patrzcie.
Pod drewnem jest frajer.
Tak.
Ale ławkę. Fleszuję na sandwich takiego fiflaka.
A wupa gala.
Wyszedł ławka, leży. I pod drewnem jeszcze był na pewno.
Na drewnie, na drewnie! Na drewnie ubity trochę 50 ma.
Obity trochę.
Leży. I smoke, schody.
To te.
Schody był na pewno.
CT. I CT.
Patrzę palącą, żeby nie wyszedł.
Rozbił. Smoki zeszły.
CT leży.
Leży. W dżungli.
Ostatni patrzę CT.
Idę w domek, żeby nie zaszedł.
Nie wiem, czy plecy gdzieś nie idzie, no.
Potrzebuję AWP.
Domeka. Chyba paja akurat sięgałem.
Cofnął, cofnął.
Leży mid.
Rampę
Ja bym zaabortował to chyba.
No.
Zostawmy Dara po prostu pod piwnią i chodźcie poda znowu.
Rampa zero ma.
No mogę spalić po drewno.
CT, ticket, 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 do prawej, do prawej poszedł.
CT. Palę po drewno.
Rops, rops, rops. On sam raczej był na lityk. Palę dżunglę, palę dżunglę.
Mógł przejście.
Dżunglę.
Nie, mogliśmy zakona dać, był zakon.
On zakon jest.
Właśnie.
CT raczej jest, CT raczej jest ten z
Kładź.
CT.
sajtu.
Jest, jest, jest CT, na pewno. Obity CT.
O.
Dwa heady przez box.
Kładę na galę. Jak wyjdzie, to trudno.
Też co tam robione. Ticket leży jeszcze.
Zeskanował my drugi, no.
2, 3. Wybieg, wybieg.
Dżungla wybiega.
Jeszcze. A jak?
Pakę masz na siebie, po lewej bardziej. Po lewej, no.
Nie no.
Rozbija?
Rozbija. No i...
Under. Nie widzę, bo palak jakiś poleciał, no.
Sam jesteś, Dawid, na midzie.
Nie wiem, ja chcę smoka przejście jakiegoś, no coś.
No i okno teraz.
To jest standard.
Flash?
Schody. Pod schodami.
Ja próbuję teraz do kona wejść.
Znajduję dżunglę.
Co, jeszcze pod drewnem. Albo na drewnie, nie wiem.
On pilnuje, on wie. A za darmo frag był w konie, nie? Na gali jest, skoczył, kurwa.
Drugie AWP na nie ma, bo nic nie daje. Na drewnie jest.
Jest blisko na drewnie, ta.
Czekaj, Borek, czekaj, Borek.
Dobra, k***a, niech się kończy ten mecz, wyjecham w niego, no.
Dał mi smoke. Dał mi smoke.
Schody mi biegnie już.
A i co on teraz zrobi?
Chyba ten, a nie po prawej? Po prawej widzisz.
Ta, ale schod. O, zobacz. A.
No, wygrajmy jedną chociaż.
Wyskoczył na galę znowu. Albo under, under chyba. Ta, dojeżdża mida. Mida dojeżdża cały czas. Od skaucie chyba.
No, po prawej był.
O. Ty skoczę do okna, przejdź Seba.
Gala? Gala? Gala po...
No maka tylko.
Leży gala.
Skoczyłem do okna, nie wiem, czy słyszał.
Default śpi.
On był w oknie.
O, ja mam pakę.
Może być smoku w oknie, uwaga. Dżungla nie widzę.
Palę do okna.
Przed CT stoi.
Tu jest za kona.
Jeszcze na razie.
Schody wybieg, wcelowany w ciebie.
Schody już.
Wyszedł ławkę.
Kanapkę.
Kanapka. Kanapka.
8 killi w 33 rundy. Można?
Jest dobrze, jest dobrze.
Ale zostawiłem serce na tym boisku.
Mi coś wyszło na pewno.
A on jest Tetris. Ciekawe. Ja nie wiem, kiedy on tam przeszedł.
Pod oknem.
Jeszcze jeden mid, jeszcze jeden.
Pod konem nie widziałem, chyba że bliżej gali. Jest pod drewnem. Default przeszedł, default przeszedł.
Pomagam.
I kon. Kon i default.
No.
Schody.
Schody.
1 na 1.
No jestem.
Co, cofka popaka na zakręcie?
Jest taka opcja. Ja idę do domku i... Stary.
Taki długi okres grania w tego CS-a i było tyle tego grania, że dlatego na przykład mi się ta formuła tak spodobała, że w końcu se gram w coś innego. I że nie jest to związane z żadnymi FPS-ami.
No to właśnie twoje.
Co za debil.
Nice. Nie, na rodce zagram po prostu.
Flash rampa jakiś.
Leżę.
Lubi przy smoka wyjść.
Domyka, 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 domyka na wyjściu.
Leży, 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 leży. Rampa wyszedł. Na Tetrisie dwóch, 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 dwóch.
Daniel, gdzie jesteś? Mogę flash.
Tetris.
Pod konem.
Dawaj, dawaj, bo AWP rampa i Tetris jeden.
Flashuję za ciebie.
Dawaj.
Rampa snajper. Tetris i rampa.
Konie, w konie. Wchodzi kon, schody zaraz będzie.
Zbejtowałem ci, Dawid. Zabij go, zabij go, zabij go, zabij go.
Ale on mnie widzi chyba. Leży.
Schody leży. Jeden w rampie chyba był, nie?
Jo.
Ja zostaję na B, gdyby co.
Nie ma, cofnął.
No rampa, domek A, domek B, uwaga. Coś takiego.
Domek, a nie ma szans. Tego nie gra.
Albo B jest.
Rampa raczej będzie.
B wyskoczył.
B, B wyskoczy.
Nice. Dziękuję Panu Bogu. Ja tyle, nie, serio. Idę, wypieram do łóżka, bo to jest tragedia.